Witam! Dzisiaj na odcinku laser budowlany do wyznaczania pionów i poziomów. Został on uszkodzony przez prawdopodobnie podpięcie złej ładowarki, która miała dwanaście woltów, a ta ładowarka oryginalna powinna mieć cztery i dwa wolta. Co skutkowało wypaleniem się dziurki w układzie, który ma w sobie program. No i jest to mikrokontroler, więc zawierał w sobie oprogramowanie, którego niestety nie mogłem dostać. Napisałem do producenta, producent odmówił. No i musiałem działać na własną rękę. Zasymulowałem na płytce stykowej działanie. Zaprogramowałem układ ATTINY osiemdziesiąt cztery we własnoręcznie wytrawionej płytce. Z- została zalana żywicą epoksydową, żeby się ta miedź nie utleniała i w ogóle. No i czas, aby przenieść, y, projekt z Arduino na już, y, projekt docelowy, który ma być w tym urządzeniu. ATTINY osiemdziesiąt cztery nie jest zbyt wymagające, więc idealnie się do tego celu nada. Można użyć by było czegoś innego, ale to miałem na stanie, więc tego użyłem. Po podpięciu wszystkiego sprawdzamy, czy działa. To jest pion, to jest poziom. Wszystko wydaje się być dobrze. Następnie trzeba jakoś zamontować te Attiny, więc użyję podstawki, żeby na przyszłość można było wymienić układ bez konieczności lutowania kabli lub napisać inne oprogramowanie. Klej na gorąco załatwił sprawę, trzyma się. Polecam ten czarny, jest jakby troszkę mocniejszy niż ten przezroczysty. Wszystko powstanie na tak zwanego pająka. Nie ma tu dużo przewodów. Płytka idealnie pasuje, bo jest oryginalna, nic nie było przerabiane, zostałaby doklejony układ, ale on w niczym nie przeszkadza i o to chodziło.
Zamontowaliśmy baterię. No i problem był taki, że wszystkie diody świeciły naraz. Nie było żadnej kontroli nad nimi, nic nie działało. Zupełnie inne zachowanie niż na płytce stykowej. Nie było rezystorów podciągających i kontro-, mikrokontroler nie wiedział, w jakiej jest pozycji klawisz. Więc na próbę dolutowaliśmy takie duże rezystory przewlekane o wartości dziesięć kilo ohm do masy i to rozwiązało sprawę. Niestety to wcześniejsze przylutowanie tych kabli, ta konfiguracja była błędna, bo przylutowałem bezpośrednio z procka kable do wyjść na diody, co było dużym błędem i musiałem wszystko przylutować do tranzystorów, które będą sterowały, bo wydajność tego procka jest, mówię procka, bo się mi język myli na mikrokontrol, no, procek. Bo wydajność tego procka jest mała, no i wystarczało tylko na jedną diodę, a gdy zapalaliśmy dwie, to świeciły bardzo słabo, no i szkoda było tak katować procka, a po to te tranzystory są, żeby nimi sterować. Musiałem, aby odpowiednio zlokalizować piny do tych tranzystorów, no i zasłonić tutaj ten e, laser, żeby mi w oczy nie świecił. No i metodą prób i błędów szukałem przewodów, na których był stan wysoki i lutowałem pod odpowiedni pin. Chodziło o to, żeby jeśli świeci jedna dioda, kliknięcie przycisku kolejny raz zapala kolejną diodę, ale tamta poprzednia nie gaśnie, i kliknięcie kolejne przycisku zapala kolejne dwie diody i wtedy wszystkie naraz świecą. Tak samo na dole. Jest horizontal i vertical. Eee, chyba tak. Pion i poziom. Tak samo działa. No i trzeba było szukać. Ogólnie trochę zabawy z tym było, ale była to dosyć przyjemna robótka. Wygląda wszystko na gotowe.
Finalny test. Mamy jeden poziom. Po kliknięciu kolejny raz mamy drugi poziom. I po kliknięciu trzeci raz mamy kolejny poziom. Dookoła wszystkie lasery działają. Tak samo z pionem. Pierwsza, druga i trzecia. Kolejne przyciśnięcie jest to zero i wyłącza wszystkie diody naraz. Po złożeniu nic się nie zmieniło, jedynie to, że jest obudowa. Wszystko działa, klient powinien być zadowolony. Jeśli mógłbyś lub mogłabyś, zasubskrybuj ten kanał, jeśli film Ci się podobał, daj lajka, trzymajcie się, cześć.